Sie, siemaneczko, tu Truskaweczka i witajcie na kanale Truskawkowy Świat. A dzisiaj gramy w Robloxa, w grę, w której jak przechodzisz parkour, no to nie widać go. W takim sensie, że widzicie, no przechodzę, ale nie wiem, co jest dalej i można tak się potknąć, że wiadomo, można nie przejść tego parkouru i dlatego jest trudny. Dlatego spróbujemy dzisiaj przejść ten parkour. Mam nadzieję, że zostawiliście lajka w górę oczywiście i subskrypcję, żeby być z nowościami na moim kanale. I ostatnio u mnie jest daily na kanale, więc mam nadzieję, że wyjdziecie w ostatnie odcinki, żeby może zalajkować, a może już zobaczyliście. Może czegoś się nowiecie, to może czegoś się nowiecie, no, nowego dowiecie. Chodziło mi o to. Tak. Wydaje mi się, że nie będzie taki ten parkour najtrudniejszy. O, już dostałam odznakę, że przeszłam. A, że jestem nowym użytkownikiem tej gry. Ja lubię, jak na przykład dostaje się odznaki za takie właśnie gry, bo to potem można zobaczyć na przykład na profilu, jak kogoś y, wchodzisz na Robloxie. Troszkę zacina w niektórych częściach, ale to nie przeszkodzi mi, żeby przejść dalej ten parkour. Tak, i żeby odblokować tą speed tego coila, czyli żeby, żeby szybciej chodzić, no to trzeba dołączyć do ich grupy i lajkować. Ale ja tego nie zrobiłam, więc nie będzie szybciej przechodzenia. Ale mam nadzieję, że dotrzemy dzisiaj tak dotąd, albo może do połowy. Raczej wydaje mi się, że nie, ale zawsze nie wiadomo, więc może się coś zdarzyć i przejdziemy do połowy. Mam nadzieję, że zostawiliście subskrypcję z dzwoneczkiem, czyli żebyście dostawali powiadomienia codziennie, teraz codziennie. Nie wiem, ile będzie daily u mnie na kanale trwało, ale postaram się, żeby było długo, chociaż zawsze nie wiadomo. Wiecie, z tym czasem to tak różnie bywa, bo czasami jest dużo tego czasu, a czasami jest mało. I życzę Wam spokojnych, miłych świąt wielkanocnych, żebyście... Oj, oj, zginęłam, dobra. Żebyście wszystkie złe tutaj te energie y, przenieśli na... przeniosły się na inne rzeczy, nie na Was i żebyście no, byli zdrowi.
No, bo żeby subskrybować moją ka- mój kanał, musicie być żywi. <laughs> Dobra, trochę źle to zabrzmiało. Okej. Ale ogólnie wam życzę wszystkiego dobrego, wam wszystkim widzom albo widzkom. Jak pamiętaj, kto życzył ci dobrego, a potem jak coś się dobrego stanie, to przyznam. Ale jak coś złego, to ja ci nie życzę nic złego, okej? Żeby nie było, że na mnie. Dobra. A tak w ogóle możecie napisać, jak u was obchodzi się Wielkanoc, bo u mnie jest śniadanie wielkanocne i potem siedzimy przy stole i tak dalej. Nie ma jakichś takich nie wiadomo jakich. U nas, u mnie na przykład nie ma takiego czegoś jak zbieranie jajek, a może u was jest. Możecie się podzielić w tym komentarzu, oczywiście zostawiając lajka od razu. O, dobra, będziemy wiedzieć, co ty trzeba. Cześć gościu, co tam? Oj, oj, zacięło. Dobra. Te, to. Bo da się ogólnie sprawdzać. Takie właśnie te. Dobra. Jesteśmy już, yy, nie wiem, tak mniej, no mniej niż połowie jesteśmy. Tu na górze pokazuję, jakby ktoś się zastanawiał. Więc tak. Mam nadzieję, że wszystkie widzki i widze, widzowie, przepraszam, widzowie, tak powiem, lepiej będzie, zostawili subskrypcję, lajka i że będziecie oglądać do końca ten film. Możecie też w komentarzu napisać, czekajcie, a w tą stronę, już strzałka pokazuje stronę. Mam, możecie napisać w komentarzu, yy, czy dla was to jest ciężka gra, czy łatwa gra. Oj, oj, oj. Co to jest za śliski jakiś? <gasps> Oj, oj. Tu trzeba jeszcze przeskakiwać, nie. Łyp. Ej, ale to jest trochę ciężkie jednak. Nie jest najcięższe, ale jak skaczesz i skręcisz, to wtedy no jest taka szansa, że możesz się zrespić od nowa. O tak powiem. Dobra. Takiego gościa to spotkałam przed chwilą, znaczy przed chwilą, trochę tam temu, tutaj na, tutaj w Robloxie, to jest trochę za mną. Ale nie aż, bar, nie aż tak bardzo. I dotrzemy do tego, do środka. Więc bardzo fajnie.
I jakby ktoś pytał, to, to po polsku się nazywa ten parkour ym, obby, ale nie widzisz, coś takiego, wiecie? Nie wiem, jak po angielsku będzie się to pisało. Mm, lecz, no, co ten gościu tak nie przechodzi? Ej, a, sześć, sześć razy zginęłam, okej. pięć minut mi już to trwa, okej. Dobra. Ej, wiecie, że w ogóle tego nie zauważyłam wcześniej? Ale okej. Dobra. Mam nadzieję, że dojdziemy teraz. Następny cel to jest to tutaj. Ej, ale wi widzicie, że to znika? No, znika. A ja tak sobie chodzę, idę, idę, idę. Oj. Dobra. Ale tak trochę bardzo ciemny jest ten parkour. <laughs> Ale ciekawe, że tak ktoś, no może dla was nie ciekawe, ale tak po prostu, że ktoś umiał takie coś stworzyć. Ja, zanim bym się tego dowiedziała, to bym już nie żyła dawno. Przecież to jest takie trudne do stworzenia, żeby wszystkie takie komputerowe jakieś te. I patrzcie, pokażę wam jak... O, czekaj, free item. A, to za dziesięć minut. Dobra. Pokażę wam, jak zobaczyć, czy dana droga jest dobra. Macie kamerę, tak? No wiecie. I wtedy przesuwacie ją na dół. I jak przechodzi przez to tak, to znaczy, że jest zła i wpadasz. I testujecie tak kolejna. Ta też jest zła. Ta też jest zła. I jak się w końcu zatrzyma ta kamera, tak? Będzie się przybliżała, to znaczy, że jest dobre. Widzicie? Pew- może dużo osób o tym wiedziało, ale jakbyście nie wiedzieli, no to wiecie. Możecie tam polecić znajomym, jak nie wiedzieli. Nie, no pewnie wiedzą o tym, jak grać w Robloxa, ale możecie, jesteście, może jesteście nowym użytkownikiem Robloxa. O jacie! Robloxa, dokończę. Może, może jesteście nowym użytkownikiem Robloxa i, <laughs> przepraszam. I nie wiecie o takich rzeczach. Oj, okej. Myślałam, że dalej są te schody. Ale nie było dalej tych schodów. <laughs> Dobra. O nie, o nie, o nie. Nie, nie mogę wpaść na to. Nie, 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 nie.
O, nie wiem, czy to zauważyliście, ale jak dołączy... O nie, to też jest taki... Jak dołączy do was e, dwóch, dwóch e, tych, dwóch znajomych, to wtedy macie większe pole widzenia, że chodzi... Bardziej ci oświetla trasę, o tak, że widzisz, co jest dalej. To jest bardzo fajne, ale no, czy twoi przyjaciele, że y, dodani na Robloxie będą chcieli dołączyć? Tego nie wiadomo. Oj. Dobra. Mam nadzieję, że zostawiliście lajka. lajka. Wiem, mówię o tym ciągle, ale naprawdę mi zależy, żebyście tego lajka zostawili. Ale wiecie, to dla was nic takiego nie robi. Wystarczy dla was klik. A ja tu się, wiecie, yy, nagrywam odcinki, żeby dla was było fajne, no. Możecie zagłosować w ankiecie, jak chcecie, jaka jest wasza ulubiona gra, albo ile macie pucharków na Brawl Starsie. A, ale... Oj, dobra. A tak to z nowości jesteśmy tak siedemdziesiąt procent mamy parkouru zrobionego. Czyli więcej niż połowę, jakby ktoś się zastanawiał. Co to znaczy siedemdziesiąt procent czy coś. Oj. Teraz, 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 teraz już wiem. Taka piosenka. Hm. Przypomniała mi się. Dobra. Po tej drabinie jeszcze trzeba się wspinać. Dobra. Zostało nam bardzo mało do jakbym chciała całe przejść. Ale nie wiadomo. Musicie oglądać do końca, żeby się dowiedzieć, czy przejdę cały, czy nie. Bo wam nie powiem, czy przejdę cały, czy nie, bo nawet sama nie wiem, czy będę przechodzić cały, czy raczej tak nie za bardzo. Ale według mnie dwanaście na... Nie wiem, ile poziomie tu jest, poziomie, poziomów, ile tu jest, ale tak wydaje mi się, że mm, sto może być. I jak na sto levelów dwanaście, to to jest bardzo mało.
Że dwanaście zginieć. Chodzi o to, że spadnieć. Ale na przykład była ta zjeżdżalnia, no to tam nie dało się inaczej. O, no dobra, to akurat mój błąd, ale na tej zjeżdżalni się nie dało inaczej przejść, bo na pewno się wypadało. Może komuś się udało. Możecie napisać w komentarzu, czy wam się udało przejść bez właśnie upadnięcia tam, ale to jest bardzo ciężkie. Chyba że po prostu mi tak się stało. Weź to w końcu przejdź, no. Ja cię. Ja tu speedrun taki trochę robię, żeby zdążyć jednak do tego końca. Znaczy to nie jest na czas, ale tak wiecie. Żeby też nie być najwolniejszym, bo można być, ale jak, po, jak potem na przykład przechodzisz parkour i co? I ktoś ci będzie ciągle doganiał? Nie, e, e, e. Trzeba być pierwszym. Nie, nie trzeba. Nie bierzcie tego przykładu. Nie trzeba być pierwszym, okej. Nie trzeba. Ale jak masz możliwość, to lepiej być pierwszym. Nie, no. Już jest tak blisko końca. To będzie najcięższe z tego wszystkiego, bo nie widać. I teraz. <sighs> Ludzik jest za wolny i przez to ten... O! Okej. Okay. Czemu? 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 Okej. Czy mógł się zatrzymać? Oj. Okej. Okej. Dobra. Nie, ale tak blisko. A, ale ta gościuwa, przez tą gościuwę mamy większe pole widzenia, bo ona też musi jakoś widzieć. Oj. Jak nie ma tej gościuwy, no to jest trudniej. Okej. No prawie to już mamy. Prawie. Prawie, no. No zacięło mi, no nie wytrzymam. No. Ja chcę to już przejść. Czemu ten ostatni level musi być taki trudny? Bo to ostatni level, czy co? Będę się teraz męczyła z tym nie wiadomo ile. Super. Fajna gra. Naprawdę super gra. O nie. Nie. Oj.
No, mm, nie, no naprawdę. Już mam szczerze dosyć tego parkouru, no bo ciągle przegrywam, bo to jest, to się wydaje naprawdę łatwe, że o, przeskakujesz sobie tylko, ale tu nie widzisz tak bardzo tych strzałek. Jeszcze jak ci zatnie, to jest masakra. Myślałam, że to szybko przejdziemy. Znaczy, że to szybko przejdę. A nie idzie. Tak, tak! Jest! Ping, ping. Właśnie tak się czuję teraz, co nie? Mega, mega fajnie. Teraz można się bawić. Usiąść na tym. No nie da się. Zepsute trochę. Dobra, dziękuję Wam za dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że zostawiliście lajka i subskrypcję na dole. Wpadajcie na mój kanał, żeby zalajkować inne filmy i zobaczyć, co ostatnio wstawiłam. I prowadzę daily na kanale, więc mam nadzieję, że yy, pamiętajcie o tym. I pa pa!